Top trzy domki na romantyczny weekend pod Rzeszowem. Numer jeden. Domki w sam las. Pośród pachnących drzew, gdzie świt budzi się mgłą, a wieczory rozświetla blask ognia. Odpocznijcie na słonecznym tarasie, wsłuchani w ciszę lasu i ciepło kominka. Tutaj każda chwila smakuje spokojem, a bliskość staje się najważniejsza. Numer dwa. Domy na drzewach. Stara kuźnia, pstrągownia. Tu, kilka metrów nad ziemią, budzisz się wśród liści i szumu drzew, a świat wydaje się lżejszy. Odpocznijcie tam, gdzie dziecięce marzenia spotykają się z ciszą dorosłych serc. Poranek pachnie drewnem, a wieczór otula ciepłem bali pod gwiazdami. Numer trzy. Płazówka Roztocze. Dom z balią na wyłączność. Wyobraź sobie poranek wśród szeptu drzew i miękkiego światła wpadającego przez wielkie okna. Odpocznijcie w ciepłej bali, patrząc na las, gdzie powietrze pachnie żywicą, a czas płynie wolniej. Tu liczy się tylko wasza bliskość i spokój natury.